Następny dzień. U.
Chciałbyś ściągnąć mnie na ziemię, nie masz na co liczyć. No.
Kurde, jak my w szkółce już jesteśmy, tu jest, nie wiem, tyle typa, że to jest hit. I w końcu koniec tego projektu. Jutro zwijamy o dziesiątej do Polski. I dzieje się, dzieje się. Macie parę przybitek, jak tutaj ładnie, ładnie. No normalnie w sumie.
Chciałbyś ściągnąć mnie na ziemię, nie masz na co liczyć. No bo lecę jak Superman, nie meteoryty. Kiedyś odkryłem tu kosmos przez te narkotyki. Dzisiaj czuję się tu obco.
Tam, już po zakończeniu, tak, dostaliśmy. Ja sobie stoję na scenie, yy, no.
O, odłóż swoje, jak teamowo musimy podnieść to.
Ech. Fajnie, podoba mi się.
Trochę co?
Zaraz idę kupywać nową czopę. No bo ta biała jest spoko, ale chcę jeszcze mieć kolor, który zobaczycie dopiero zaraz, więc ja się w sumie z tego bardzo cieszę. I zaraz zobaczycie, jak kupujemy sobie czopę. I później pewnie jeszcze coś zrobimy, moi mili. Więc na razie to tyle, ale patrzcie, no kozak.
Dobra, czekaj, czekaj jeszcze tego na tego debila.
Sam jesteś debil. Dobra, wbijam do tego sklepu po czopę. U. Mordeczki, kupiłem już czapeczkę taką. E, cena to jest tutaj, patrzcie, tu pisze osiemnaście euro, co nie? Czekajcie, przytrzymam sobie ją tak i patrzcie, co tu się wydarzyło. Babeczka wala się w obliczeniach i patrzcie, dam ją za siedem euro. Czyli mam czapeczkę za siedem euro z fajnej firmy. E, nie wiem, jakim cudem w Polsce znalazłem tą czapkę za ponad sto pięćdziesiąt ziko, więc yy, no ugrałem to co. Piękna czapa, dobra, zwijam. Ziomeczki ze szkoły z Niemiec zostały pitos dla nas, zabrali nas na lody i teraz sobie czekamy, więc jest najsik. Później idziemy sobie coś zjeść. No i chillować w hotelku, później kolacyjka i no może coś jeszcze poodwalamy. E, kupujemy dzisiaj fasolki. E, kupujemy fasolki dzisiaj? Ja bym nagrał film o fasolkach, jak żygamy. Ostatni dzień w sumie. Się zobaczy.
Chciałbyś ściągnąć mnie na ziemię, nie masz na co liczyć. No bo lecę jak Superman, nie meteoryty. Kiedyś odkryłem tu kosmos przez te narkotyki. Dzisiaj czuję się tu obco, mówi Żabson.
No mordeczki, my już pojedliśmy, po-, zamówiliśmy sobie tościki, lodziki, pićka i namówiłem ich, żebyśmy poszli do kolejnego sklepu zobaczyć tą zasraną wodę Fidżi. Ale wątpię, że będzie, ale i tak sobie idziemy. Kolejne dwa kilometry. Oni to mnie zabiją za te chodzenie. Jak będzie, to nagram. Jak nie będzie, to i tak nagram. W Lidlu nie było, ale ziomek mówił tak pi razy drzwi po polsku i powiedział nam, że w Realu jest, a Real jest kolejny kilometr.
I zgadnijcie, co się stało. No tak, idziemy tam. <laughs> Może po jedną głupią wodę. Chodzimy po parę kilometrów dziennie, żeby ją znaleźć. Oni mnie zabiją za to. Ale ciul, lecimy. Jak coś, to będę wam mówił. Ale no przysięgam, że to jest jakiś żart. Że jestem w kolejnym sklepie takim dużym, co tutaj by się zamieściło pół Afryki. I kuźwa nie ma tej zasranej wody. Jest tutaj obok jeszcze jeden sklep, nawet większa ilość sklepów, więc idę tam zobaczyć. Oni tak mnie już zwyzywali, czajcie, że przeszliśmy specjalnie ponad trzy kilometry, żeby pójść tu. A tutaj nie ma tej zasranej wody. Jak ja ją zobaczę, to ja się zastanawiam, czy ją brać w ogóle. A nie, nie, wezmę, wezmę. Wezmę. Ale weź najpierw ją kur... znaleźć. Są kolejne sklepy. Wchodzę tam, przecież jakieś centrum handlowe takie większe jest. Więc... Więc no. Idę, idę patrzeć, jak coś to będę mówił. Przecież to jest jakiś żart, je ta woda. No kolejny sklep i nie ma. Już wchodzę do tych sklepów, jeszcze jakbym w lumpie, nie wiem, szukał Louis Vuitton bez kitu. To woda jest przecież tak wciąż ciężko dostępna, że to jest hit. Wchodzę jeszcze jakiś sklep, ale nie wiem, bo... O, Rossmann, może w Rossmannie by była. Nie wiem, nie wiem, pójdę zobaczyć. Ale masakra to jest ta woda. Jak ją znajdę, to ją w ramkę obrobię i powiem. Chodziło się po to trzydzieści kilometrów. Jak coś znajdę, to wam pokażę, buźko. No i nie ma. Kolejny sklep, kurde, ogromny, w którym nie ma tej wody. Bez kitu. Się poddaję. Cały czas mi pokazują jakąś taką podobną wodę do tego, ale to nie jest to. A jest te Fiji zasrana. Ale no nie ma chyba. Chyba nie kupię. Jutro już jadę, więc... Ciul, chyba nie będzie Fiji. No i chyba nie. Wezmę sobie jakieś ciasteczka i zwijam. No nie ma, no nie ma po prostu. Dobra. Jak coś, to będę nagrywał dalej. Znalazłem kolejny sklep, który jest kolejny kilometr. I kuźwa, nie wiem, czy mi się tam chce iść. No nie, no idę tam do niego, ale kurde, lipa. Takie auto sobie kiedyś kupię. To będzie moje pierwsze Audi. Audi, pierwsze Audi, pierwsze auto. Audi T T. Ha. Tanie. Można kupić. Dwuosobowe, po co mi więcej. No start. Dobra, idę do tego sklepu i będę szukał dalej sobie sklepów. No, no kuźwa, no. Bardzo chcę kupić tą wodę, tak? No i chyba to zrobię. Ja po prostu kupię tą wodę. Tylko najpierw ją trzeba znaleźć. Dużo jest tych, no jak już wcześniej mówiłem.
Ech. Dużo jest. No podobnych, ale ja chcę tą. No ja po prostu idę. Jak ją znajdę, to wam powiem. Masakra. Ty, bo tak idę i niechcący znalazłem sklep z piciami samymi. Jak to nie będzie, to masakra. Ale nie można chyba nagrywać, więc i tak będę mówił po cichu. No, żeby się nikt nie przesrał. Dobra. To się zapytać do kasy, czy jest. No i ch**ki strzelił. Tutaj też nie ma. Idę do następnego sklepu. Bo wiem, jak nazwę film. Kolejny dzień szukam zasranej wody. Bez kitu. No ja się dam Fiji i pewnie i tak nie znajdę. I się będę denerwował. <coughs> Masakra. Chyba najgorszy sklep, w którym byłem. I kurde, syf, nic nie było w tym sklepie. Kompletnie, patrzcie. W tym sklepie nic nie ma. Kompletnie nic. Tu nawet coli nie było. Czajcie? Nawet coli nie było. Dobra, hatfu na was. Kurde, ale parkura zrobiłem. Ja pierdzielę. Bo idę, idę i tak nie patrzyłem na mapę i tak patrzę i takie kuźwa, tylko taka wysoka siatka. I z tym się patrzcie, bo ja idę tak, tak obwodowany. Się wybrał księciu na po wodę. Której kurwa nigdzie nie ma. To jest jakiś hit totalny. I skakał jeszcze przez mury, debil. Ja pierdzielę.
Skręć w lewo.
Sam se skręć w lewo pedala. W sumie to wracam, już już wiem, gdzie jestem. E, e,
Sorry, bro.
no problem. E, ta, zostawili mnie e, pod sklepem, gdzie jest, jest dwa kilometry od chaty. To o kur... I tak i idę sobie szukać no dalej tej wody, no. Pójdę do sklepu tam, gdzie powinna być. Wczoraj jej nie było, może dzisiaj będzie. Po prostu pójdę zobaczyć, no. Co mam kuźwa do stracenia, nic i tak już zrobiłem dzisiaj cztery kilometrów. Nie macie tutaj jakiejś drogi rowerowej? Tylko po ludziach jeździcie? Serio? Taka mapa jest na Google Maps i to jest zaznaczone jako mapa, jako skrót? No bez jaj. Ty, no faktycznie to jest taka droga potraktowana. No i to widzicie, <laughs> jakim ja sobie drogami chodzę. Patrzcie! To jest to! Środek miasta, kuźwa, tu las, pole. Ja pierdyle. Żeby tu żadnych węży nie było, proszę. Ja tylko o to proszę. Jak węży nie będzie, kurwa, mogę iść.
Widzimy się później, bo mam dwadzieścia procent baterii tylko. Masakra. W sumie tak sobie idę tutaj, tu jest całkiem ładnie. Ogarnąłem, że tam jest basen, bo tam są krzyki. W sumie byłem na tym basenie. Ale tak, to tu mamy wody, tu mamy po prostu sobie dróżkę taką wydeptaną. No tylko kurde, no... Taki lasek. Lasek w środku miasta. Lasek totalny. Tutaj bagno. <laughs> Bagno. Dosłownie, ptaszki latają, ćwierkają. Kurwa, ja mogę iść tędy. Ale no masakra, naprawdę, mi się bardzo podoba, no patrzcie. No woda normalnie. O, to jest bagno. To jest dopiero bagno. A nie jakiś podrabianiec. Ja lecę. Tu normalnie ktoś ma prądzik. Prądzik, patrzcie. Czekajcie, bo światło było. Tu ma ktoś prąd, normalnie. Potrafią te Niemcy się dorobić. O, patrzcie, tu żeby nikt nie wchodził, druty kolczaste. Normalnie. No problem. Czyli ludzie normalnie tędy chodzą. Kozak. Zwierzątka pewnie też, ale no. Zwierzątka nie wydeptały tej dróżki. Ale ta tutaj rzeczka tak mnie zastanawia. Mega. Ma taki delikatny prąd. Czekaj, muszę zobaczyć na mapie, w którą stronę. Tak, dobre, dobrze idę. O, tutaj mam jakiś most. Fajną sobie wycieczkę zrobiłem. Lepsze to niż serio leżenie w domu. Ja nie lubię jakoś tak leżeć, jak tutaj jestem. Lubię chodzić. Bez kitu. O, normalna droga się zaczyna. A więc... Widzimy się w sklepie. W ogóle patrzcie, jaką czystą wodę znalazłem tutaj, przechodząc. Kozak. Pierdilaj pająku jakiś. Ta, i patrz, o, normalna dróżka już. Prościutko do sklepu. I znowu brudna woda. Ale tam była fajnie, czysta woda. Tam fajna, fajna, fajna. Pa. Dobra, idę. Ale tak mnie już nogi bolą. Masakra. Mamy ten sklep, w którym powinno być na pięćdziesiąt procent. Bo albo jest, albo nie ma. Plus hit. Znalazłem tej zasranej Fiji, ale wziąłem to, co mi wciskali wreszcie w sklepach, czyli no tą drugą, najdroższą wodę. Co jest najbardziej podobne do Fiji, to czyli wziąłem sobie tą wodę. No, no nie wiem, no z dwa euro kosztuje. Czekajcie, sprawdzę, jak smakuje. No nie uwierzycie, jak smakuje. Jak woda. Ja no jednym łykiem wydupiłem pół. E, czekajcie, nie no. Serio, jakoś tak... Kuźwa...
Myślałem, że woda za pół litra, która kosztuje około osiem czterdzieści, będzie troszeczkę lepsza. Znaczy lepsza, no. Próbuję sobie przypomnieć smak innych wód. No i to jest identyczna niż... Chwilę, dzwonili do mnie. Powiedziałem tam, niż jadłem, co nie? Niż piłem, no. No bad. O, i patrzcie. To będzie moje pierwsze auto. Audi T T. Tak jest, właśnie to. Dobra, zwijam do hotelu, jak coś to później jeszcze coś nagram, buźka. Ej, albo mi coś odjebało od tego słońca, albo ja po tej wodzie czuję tak, że jak ją wypiłem, to czuję takie smak wody, taki... No taki bardzo smak wody czuję, że... No piłem wodę, ale tak, tak dziwnie, tak jeszcze nie czułem. Tutaj tak czuję wodę, mega. Ale to myślę, że od tego słońca najbardziej to było i tak teraz gadam takie głupoty. Ale no nie wiem, to jest na razie moje zdanie. Naraz wypiłem tą wodę, już nie ma. dwa euro cztery centy za pół litra. Jak ja za to mogłem sobie loda kupić. Dobra, popisałem, że mam i zaraz pójdziemy do vape shopu kupić jakiegoś lika. No chcę jakiegoś lika z Niemiec sobie spróbować, jak smakuje. No i po prostu nagrałem wam jeszcze, jak tam kupujemy, ale na razie idę do hotelu odłożyć to wszystko. Przejąć mordę. O Jezu, jaki ładny Mercedes. Dobra, chciałem wam nagrać, ale typ się patrzył cały czas na mnie, więc trochę wam nie nagram. Ale no mówię, idę się na chwilę ogarnąć i nagram wam, jak kupujemy jakiegoś lika. Gang! Ups. Dobra mordeczki, idziemy po liquid, jakiś się wybierze, to wam nagram. Vape shop. Uuu. Mordeczki, kupiliśmy takiego oto premiksika. Do niego trzeba dodać bazy, bo to jest taki nie premix, tylko mocniejszy aromat. Papaja z mango, genialny smak, próbowaliśmy. I w Polsce sobie po prostu kupię bazę i doleję i będę miał bardzo dobrego liquida. Więc no w sumie kupiłem dzisiaj czapkę, wodę, premiksika, więc ja jestem zadowolony. I jak później będzie się coś działo, to będę dalej nagrywał.
Pokój. Prostytutka czy kasjerka w Biedronce dorabia sobie chłopak, sprzedając po klubach mąkę. Brak zainteresowania, bo wolę pieniądze. Dobra, mordeczki. Kurwa. Yy, lecimy na kolacyjkę. Ja po dzisiejszym tripie umieram, ale widzicie te nóżki? Te nóżki przyszły dzisiaj ponad dziesięć kilometrów, jak nie więcej. Umieram, spałem sobie. Leżałem sobie. Później biegałem po koszulkę z ziółeczkiem, którą może wam później pokażemy. I teraz się cofam po bluzę, bo zimno. I idziemy żryć z najlepszej burgerowni w mieście, w której już byliśmy, więc będzie coś tam nagrywane pewnie. Essa byku.
Chciałbyś ściągnąć mnie na ziemię, nie masz na co liczyć. No bo lecę jak Superman, nie
Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się do jutra. Pa!